Dobra, kochani, odpakujmy kolejne okienko. Dzisiaj jest 23 grudnia. Proszę bardzo. Ej, jutro są święta. Ej, naprawdę po prostu mam takie, że Jezu, ej, dzisiaj nie będę chyba spała całą noc, naprawdę, bo będę miała takie, że jutro są święta. I ja mam coś takiego, że jak ja jestem właśnie tak, już się czegoś nie mogę doczekać, to po prostu jakby, no mam takie właśnie, <laughs> że jakoś tak trudno mi zasnąć. Ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. W ogóle patrzcie, co sobie założyłam. Szlafroczek, mój ulubiony. <laughs> Dobra, 23 okienko, zobaczmy, co tam jest. Uuu, tak to się prezentuje. Zobaczmy to, bo jestem bardzo ciekawa, co to jest. Nie wiem, co to jest. O, wiedziałam, że to się właśnie rozsuwa. To jest chyba jakiś krem, czy coś w tym stylu. Bo się prezentuje tak. Więc to chyba jakiś kremik. O, okej. O, tak pachnie jak taka guma balonowa. Albo nie wiem. Tak słodko właśnie pachnie. Dodam. I zobaczmy, co to jest. Jestem mega ciekawa. Krem do rąk. O. Drugi kremik do rąk. Więc to jest kremik do rąk. Więc dostałam, słuchajcie, kremik do rąk. Ale taki słodki, patrzcie w ogóle jakie opakowanie, takie cute. Czekajcie. Czekajcie. O. Teraz muszę to jakoś zamknąć. O nie, nadal nie zamknęłam. Ktoś to zasuwa tak porządnie. O. Słodkie. Ej, nie pomyślelibyście chyba, że to jest kremik do rąk. Ja wcześniej miałam takie, że to jest, nie wiem, jakiś balsam czy coś takiego do ciała, ale że to jest, nie wiem, właśnie krem do rąk, to nie. Ale słodkie. Ej, zobaczcie, jaka cute mała torba. Zobaczcie, czekajcie. Wyobraźcie sobie, że macie właśnie taką torebkę. Wiecie? No jest słodkie. W tej torebce jest taka oto, o Jezus, za choinkę. Zobaczcie. Ale słodka ozdoba na choinkę. No. Mega fajna. Mam nadzieję, że mi koty tego nie rozbiją. Jakbym zawiesiła, nie no, myślę, że jak zawieszę to gdzieś tak, wiecie, tak daleko, tak u góry, to raczej się nie uda. Ale zobaczcie, jaka słodka ozdoba.
A może to też tak stać? Nie. <laughs> No, mega słodka. Ej, fajnie. Ej, szczerze, to jest taka rzecz, której się totalnie nie spodziewałam w dzisiejszym okienku, naprawdę. Się spodziewałam się jakiegoś właśnie takiego kosmetyku, wiecie, jakiś kremik do rąk, jakieś pielęgnacje, ale ozdoby na choinkę się nie spodziewałam. Ale fajna bardzo. W ogóle taka słodka torba. Naprawdę mega słodka. No, więc dostałam ozdobę na choinkę w takiej pięknej torebeczce. I dostałam kremik do rąk w takim słodkim opakowaniu. No i super. No. Ciekawe, co będzie jutro w okienku 24. Bardzo mnie to tak ciekawi w sumie. Czekajcie, muszę to jakoś teraz... O. Muszę się poogarniać przed świętami, ale już ostatnio ogarniałam tak, wiecie, cały pokój, więc jest mało, ale muszę właśnie wytrzeć cały regał, planuję dzisiaj umyć całe biurko. Co jeszcze? Wyniosę dzisiaj śmieci, coś tam poogarniam, bo tutaj widzę na regale, że mam tutaj jakieś takie rzeczy, które muszę po prostu pochować do pudeł, bo to są, wiecie, zestawy do robienia koralików, no to raczej tego nie wrzucę, tylko muszę to gdzieś schować. I takie jakieś inne pierdółki. Leki mam tam na górze, więc to też w sumie może lepiej schować. No. Ale się jestem zadowolona z dzisiejszego okienka. Idę się pochwalić Julce, co dostałam. Jezu, zobaczcie na to, co tu się dzieje. Świąteczna magia. Kochani, choinka już gotowa! Ej, no nie powiedzcie mi po prostu, że ona nie daje jakiegoś takiego vibe'u świąt. Jest przepiękna.
Zobaczmy, co tam jest. Tak? Okej. Mamy tutaj coś takiego na początku. Nie wiem, co to jest. Czekajcie, aż sobie, nie wiem, przeczytam, co to jest. Jest po polsku? Chyba nie ma po polsku. Kurczę. Jeśli nie będzie po polsku, to ja się po prostu mamy spytam, co to jest. Jest po polsku, ale to jest składniki. Nie, wiecie co mi się wydaje, że to są chyba jakieś takie żelki. Mi się wydaje, że to są jakieś takie żelki. Ale się jeszcze dopytam mamy, <laughs> żeby nie było. Ale mi się wydaje, że to są jakieś żelki. Zobaczcie. No, więc chyba to są żelki. Dobra. Tutaj... O Boże święty. Tutaj mam z Garniera maskę do włosów. Ej kurde, ej tego się nie spodziewałam naprawdę. Nie spodziewałam się nic do włosów. Spodziewałam się, nie wiem, jakieś olejki, takie wiecie, takie pierdołki. Ale maski do włosów się nie spodziewałam z Garniera. Ej kurde, ona jest taka gigantyczna, ta maska. Wow. Wow. Spoko pachnie, w sensie. <laughs> Pachnie normalnie w sumie, jak maska do włosów. Więc spoko w sumie, że to nie ma jakiegoś zapachu, nie wiem. Tak, zaraz rozwalę to. Że to nie ma jakiegoś zapachu takiego, wiecie. Ja na przykład strasznie nie lubię zapachu takiej mocnej lawendy. Nie znoszę po prostu. Jest dla mnie takie, daje mi to takie osłabienie. No i to się teraz nie zamknie. Więc ja ogólnie nie lubię takiego mocnego zapachu właśnie lawendy. Ale w ogóle fajne. Czyli to są chyba żelki, tak mi się wydaje. Jeszcze dopytam mamy, co to jest. Ale chyba mi się wydaje, że to są jakieś żelki świąteczne. I tutaj maska do włosów z Garniera. W ogóle kiedyś miałam, powiedzmy, taki zestaw. Czyli tak, szampo do włosów z Garniera oraz maskę do włosów z Garniera. Potem się przełożyłam właśnie na ten L'Oréal Paris. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale jak coś to mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I to jest właśnie taki, też jest odżywka do tego. Ja mam kolor fioletowy, bardzo Wam polecam. I jestem ucieszona z tego szamponu i odżywki, bo używam zarówno odżywki, jak i szamponu i jestem zadowolona po prostu z tego. I tak jak mówię, przełożyłam się na ten L'Oréal Paris, przełożyłam się na 100%, jak chodzi o szampon. Po prostu jest chyba jakiś taki lepszy, mi się tak wydaje, że jest taki lepszy po prostu ten z L'Oréal niż z Garniera szampon do włosów, więc się po prostu przełożyłam. No, dobra, idę dopytać mamę, ale tak jak mówię, mi się wydaje, że to są jakieś żelki. Dobra, więc wy tu czekacie, dla was chwila, a dla mnie jeszcze trochę, no, w sensie dla mnie to w sumie też chwila, bo tylko podejdę, spytam: mamo, co to jest? No, więc dobra, idę. Mam potwierdzenie, to są żelki, więc takie żelki dostałam. Świąteczne. I w ogóle one są słodkie, takie patrzcie. Słodkie żelki. Ciekawe, jak smakują. Tylko się dowiemy dopiero potem. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I słuchajcie, jutro święta. Ostatni vlogmas. I naprawdę ten grudzień tak zleciał. Ja nawet nie wiem kiedy naprawdę, a wy? Wam też tak zleciał grudzień? Naprawdę, ja jestem tak w szoku, że już jutro koniec vlogmasów. I to, że jutro już jest Wigilia. Co jest w ogóle? Cieszę się mega. Bardzo, bardzo się cieszę. Dobra, kochani, więc dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vlogmasa. No i widzimy się jutro w ostatnim vlogmasie. No, więc widzimy się jutro w ostatnim vlogmasie. Ej, nie dowierzam, że ja to mówię. <laughs> Nie dowierzam, naprawdę. Nie wiem, czy pojawi się dokładnie jutro ten vlogmas z ten ostatni, czyli 24, bo może być tak, że ja nagram go jutro, a wstawię na przykład 25, wiecie, o co chodzi. Ale nie wiem, zobaczymy. Bo coś podejrzewam, że możliwe, że nie wstawię tego 24, tylko wstawię 25, ale zobaczymy. Ale ja wam tak mówię, żebyście się spodziewali, że albo będzie 24, tylko późno, <laughs> albo będzie 25. No. Więc widzimy się w następnym vlogmasie jutro.